Czerwone łyżki nam potrzebne są, by otworzyć.
Mamy teraz chwilę, żeby rozpakować przesyłkę. Mamy tutaj kupioną piłę do cięcia metalu.
Jak w Ameryce.
Nie, Ignaś, tu zobacz, tu trzeba wkręty odkręcić, mi się wydaje. Zobacz, tu.
Nie, nie, tak otwórzmy, tak jak w Ameryce otwierają.
Od góry? Tu faktura jest do zabrania. Nie wkręty, ty całą skrzynię zdejmiemy chyba.
Łyżka czerwona jak zawsze do wszystkiego.
Po kolei. Czekaj, zabierzemy fakturę. Ciekawe co w środku. Otwieraj dalej.
Samochód!
Samochód? Dla Ignacego. Nic nie widać, trzeba tak jak mówiłem tu odkręcić. Wszystko zapakowane. Coś już widać. Jak się weźmie folię.
Nie, to trzeba odkręcić i zdjąć to od góry. Tu są śruby.
Tak mówiłem mu wcześniej, tutaj.
No.
Zobacz. Ignaś, szkoda skrzyni. Odkręcimy tutaj. Kluczyk dziesiątka chyba. Odkręciłeś?
Odkręcam.
Ostatnia śruba.
Jeszcze jeden tam.
Dobra, i zaraz to podniesiemy we dwóch.
Ten z dołu
Złapać, nie? Musisz z dołu złapać. No. Masz tak z dołu?
Nie mam.
Masz?
Czekaj.
To za sam spód złap. O. Powolutku, nic nie wpadnie?
Ciężkie.
No ciężkie. Do góry.
Nie widzę.
Na dół.
Na bok tak.
Mocno na bok, tak o. No i ekstra. Zobaczmy, co jest tutaj. Weź ten karton, zdejmij. Z góry. Albo daj, ja wezmę, bo nie jest ciężki. Tu pewnie są jakieś... Trzymaj, ja rozpakuję to. To są podstawki chyba. Tak. Dobra. Zaraz ją podkręcamy. Zaraz znajdziemy instrukcję. Na razie tu położymy. To są piły. Dwie. I tutaj jeszcze są śrubki, zestaw, żeby zmontować.
Zostaw.
Klucz imbusowy widzę. Wkrętak krzyżakowy. Jakieś śruby. A nie widzę instrukcji do niej. Nie widzisz nigdzie?
Nie.
Bo trzeba złożyć to. To jest podstawka. I to całe będzie stało właśnie na tej podstawce.
Trzeba skręcić.
Co? A, tutaj podkręcę, bo ona jest przyczepiona. Tu.
Dzisiaj.
To dziesiątka jest też. Jak już otworzyliśmy, to od razu złożymy to, nie? Tu są jakieś śruby. Na razie nie mogę znaleźć instrukcji. Może nie ma w komplecie, trzeba zobaczyć na stronie internetowej.
Ale zapomnieli dać.
Tutaj to trzeba jeszcze odciąć. Daj jakiegoś nożyka. I trzeba się przyjrzeć, jak to złożyć.
Ciężkie to jest, trzeba wziąć żurawia i żurawiem musimy to zamontować. We dwóch nie damy rady tego tutaj wsadzić. Podstawkę już złożyliśmy. Dobra, już musimy odjechać tym żurawiem. Podjedziemy tam nad ten. Do tyłu, do siebie. Dasz radę?
No, czekaj, bo kołka teraz.
No. Teraz skręcić można. Tu byś pociągnął za ten. Tu do góry daj jeszcze tym żurawiem.
Jeszcze?
Jeszcze trochę. Dobra.
Do przodu?
Wjeżdżamy, tak.
Czekaj.
Ale to żurawia pchaj, nie?
No tak. Chyba jest git.
Dobra. Dobra, i będziesz musiał powoli opuszczać.
Opuszczam.
Ja przygotuję śruby. No dawaj.
Średnio mam to.
Nie opuszczaj tak mocno. Podnieś.
No bo to nie jest.
No czekaj, nie.
Ła.
Czekaj. Jakbyś to naciągnął. Tutaj naciągnął tą piłę ze mną.
Gdzie?
Czekaj, bo się przepiło.
Co przesunę?
Pierdzie.
Puścić trochę?
Cofnij może do tyłu. Czekaj.
Tak było?
Popuściłeś troszkę?
Kurde!
Dobrze jest.
Głupie jest to, jest głupie. Bo jest taki opór i nagle spada ci o tyle, że to szok.
Tu jeszcze może tak.
Czekaj. Dobra, już nie spadnie.
Opuszczać?
No.
Na dół.
O, teraz się da.
No elegancko. Udało się.
Jakby lepiej opuścić, to by szybciej było.
Nie, no dobrze jest, bo mogliśmy na dwa pasy, tak jak mówiłeś, nie? Można odbezpieczyć się. I udało nam się we dwóch z Karolem zmontować jakoś tą piłę. Tu jeszcze poskręcamy. I zaraz tutaj jeszcze nie ma wtyczki. Trzeba założyć, żeby ją uruchomić. Elegancka. Metkor Polska. BS 260G. To już jest piła. Od tego modelu się zaczynają takie bardziej profesjonalne maszyny.
To jest szesnastka?
Co?
Szesnastka?
17 to chyba jest kluczyk.
To tu masz szesnastkę i osiemnastkę.
Brzeszczot 27 mm.
Ty tata, bo ty tym dokręcałeś?
To weź naszą 17.
Ale ty tym kręciłeś?
Czym?
Tym.
No?
No to tu jest szesnastka albo osiemnastka.
Teraz to będzie cięcie. Nie możemy znaleźć instrukcji obsługi do tej maszyny. Może trzeba zobaczyć w internecie. Dali nam taki katalog. Nasza maszyna to jest... Tutaj nie. Ta, BS 260G. I tu mamy, zobacz, cięcie rury. Możemy tutaj 230 pod kątem 45, 165 średnicę i pod 60 stopni 105. I tak, tutaj profil prostokątny to 260 na 150 można ciąć, 180 na 130 po 45 i pod 60 100 na 90, a kwadrat 225 na 225 pod 45 na 165 na 165. I tutaj zobacz, są jeszcze inne produkty tej firmy. Tutaj cały katalog. Jakieś...
To chyba do cięcia.
Nie, to zagniatarki do blach mają.
No, to nie. To mi chodziło.
Tutaj mają obróbka profili prętów. Prasy ręczne. Takie coś by się nam przydało.
A do czego to?
Do krzyżaków składania byłoby fajne. Taka prasa. Trzeba będzie o nią zapytać. Obróbka blachy, nożyce.
Walcarki. Ty nawet mają te szafki jakieś narzędziowe. A taki wózek jeszcze musimy kupić. Wiesz, do czego to jest?
Do przesuwania.
Że tutaj z boku i przesuwasz, no.
Tam, no i przesuwasz. To też dobre.
Bo jak duży, duży profil postawimy, to nam będzie ciężko przesuwać, nie?
No.
No. Ekstra, tylko zobaczymy jeszcze instrukcję, ale chyba podłączymy ją tak, bo tylko trzeba wtyczkę założyć. To nie jest jakieś tam bardzo skomplikowane, żeby to podłączyć. I to kupiliśmy tą maszynę, ponieważ będziemy robili, może nie w tym roku wszystko, ale coś zaczniemy. A mamy trochę materiału i trochę chcę kupić materiału używanego i takie konstrukcje, żeby zrobić wiaty na maszyny, żebyśmy mieli, wiesz? A jest dużo używanych konstrukcji, które można przerobić, przeciąć i wtedy coś możemy sobie wykombinować. Także będziemy, w tym roku też będziemy cieli. A oni też są na YouTubie, widać. Dobra.
Pokażę maszynę, nie?
Ja poszukam w tą mówkę i zaraz ją podłączymy, co tam. Instrukcję zawsze się czyta po fakcie, nie? A nie przed. Wiesz, jak to jest.
No tak. <laughs>
<laughs> Dobra, idę po to. Cięcie.
Test.
Pierwsze cięcie. Nie wiem, jak to się tutaj...
A tu nie ma jakiejś chłodzarki?
Co?
Chłodzarki.
Jest do tego płyn tutaj, wiesz? Się nalewa i ten na razie zrobiliśmy na sucho, bez chłodziwa.
No tam takie jedno.
Nic nie będzie.
Gorące?
Co?
Gorące?
No, ale to mogliśmy na dwójce, bo to jedynką musieliśmy. Jeszcze jeden tniemy, z drugiej strony wyrównamy ładnie.
No, to fajne, nie? Że tu przekręcasz, a jak tu, to tym.
Tak, no.
No to fajne.
Nie wiem, jak to zrobić, żeby ją włączyć.
I teraz szybciej leci, no.
No. Czy tu się reguluje to szybko?
Weź, bo zasłaniasz. Dobra.
A tu się ustawia. Jak szybko ma opadać, tu się reguluje, zobacz. My nic nie poczytaliśmy, tylko zawór całkiem albo zamknięty to stoi, a tym regulujemy to, jak szybko ma opadać deszczu.
Dobra, niesie.
To trzeba chłodziwo jeszcze będzie, nie?
Teraz zrobiłem z chłodziwem, nie?
No ładnie tnie.
Tylko to cienkie elementy teraz, wiesz. To są cienkie elementy. Ale tnie.
No jak tu ile jaki jest rozstaw było? 22, tu ma 20 przeciąć.
No, 200, ile tam czytaliśmy? 200 coś jest, tak? 200... Też nie pamiętam. Maksymalne cięcie. Ale to spróbujemy, bo to będziemy cięli te większe elementy.
A tu jest chłodzenie.
Tak, zaraz sobie wlejemy płyn i zobaczymy. Do 230. Nie, 260 znaczy się. Może najwięcej. Nie.
Nie? Gdzie masz przecięte?
Tylko że cienkie na razie, to ciepłe. No bo tu trzeba jeszcze chłodziwo wlać. Nie wiem właśnie, czy tak można bez chłodziwa. Emulsja jakaś jest. Olej emulsyjny, olej do obróbki, skrawanie metalu.
A to tu się tak jeszcze reguluje, tu tak, tak.
Stężenie emulsji.
Bo tu możesz patrz.
Szlifowanie od 3 do 5%, toczenie, frezowanie, wiercenie, rozwiercanie od 5 do
To jeszcze kąty można sobie regulować.
Tu tak odkręcasz i tu masz takie do dociskania.
10.
Aha.
To dobre, nie?
Od 5 do 10% musimy dać.
A to będzie...
To trzeba rozrobić, co?
A jak to włożysz? To będzie źle włożyć tamte te, nie?
To się rozszerzy.
Ta, ale do tego są, zobacz, tutaj w katalogu.
Prowadnice.
Takie wózki są do tego, widzisz. O.
A.
Wszystko jest, to mają. Dużo rzeczy mają. No zobaczymy, jak to się spisze ta maszyna. No ale to już teraz wszystko.
To chińskie? Czy
Polskie, ale robione w Chinach.
Metrol Polska. Metcol, tak się czyta.
Co, rozrobimy to? Czy dajemy sobie spokój dzisiaj? Dajemy sobie spokój chyba, nie? Cięcie. Wstępnie maszyna przetestowana. Więcej będzie, jak będziemy na niej pracować, o tej maszynie.